Siemano, witam w kolejnym odcinku z Need for Speed Underground 2. Witam w najprawdopodobniej ostatnim odcinku z tej serii, ponieważ jedyne wyścigi, jakie nam zostały, to URL, których jest z 50, ale to jedyne wyścigi, jakie nam zostały. Także zaczynamy, zaczynamy, witam, witam, lecimy. O, widzę, że mamy od razu cutscenkę. Zaczynamy od tych na lotnisku.
No hard feelings, right?
Nicky's in our corner now.
No, dwulicowa.
Caleb's telling everyone you'll never race again once he's in control. He's crazy. You better watch your back.
What am I gonna do, guys, huh?
I'll do what I can, but it's up to you now.
What good are any of you? Not one of you can take that guy out?
Zły łysy, no.
Not one?
Być czy nie być? Oto jest pytanie.
What do you think is gonna happen if he keeps winning?
What the fuck?
You can say goodbye to all this.
<laughs>
Precious sponsors. All the C-notes falling into your hands. All of it! Fine, we'll take care of it.
Co jest kurwa?
He ain't gonna walk away from it this time.
You just make sure he goes down. All right? None of you gonna walk away from this.
Oh yeah. Zły łyso. Mr. Worldwide. Tak, to na pewno Pitbull. Siemano panowie. Witam, witam. Oczywiście to będą te same URL po raz 368, tylko że w drugą stronę. Ale no, nieważne, nieważne. Pewnie będzie po 15 wyścigów, także trochę to pewnie potrwa, ale wydaje mi się, że w tym odcinku powinniśmy już... Kurwa giń! Powinniśmy już zakończyć naszą karierę ściganta w tej grze przynajmniej. Także na drifcie, o kurwa nie! Dobra, nie taki był plan, nie taki był plan generalnie. Mogło to wyjść o wiele lepiej. No ale nie wyszło oczywiście, wiadomo. Siemano frajerze, taki. Dobra, no i mamy pierwsze okrążenie na drifcie. Teraz jeszcze dwa razy to samo i siemano, no, po wyścigu. Przynajmniej tym pierwszym. Po to, oh shit. Nie, doganiają mnie, co jest? Kurwa, no nie mogę nigdy znaleźć tego przycisku do odwracania kamery tak z dupy, no. Halo! No, ja pierdolę, jeszcze nacisnąłem Windows button, przycisk button Windows. Cóż za zbieg niefortunnych wydarzeń. Oh yeah. Także jeden z 15 wyścigów mamy. Teraz następny, siemano. Witam, witam. Jedziemy. Dobra, od razu trzeba ich wystrzelić tu wszystkich. Oh shit. I cyk, jeden, elegancko. Siemano. <laughs> Prawie tak jest. Trzeba pokazać dominację po prostu, no co mogę. Oh shit. Elegancko, mamy pierwsze okrążenie. Teraz jeszcze tylko z 40. Czy dokładnie to dwa, ale to nieważne. Oh shit. Dobra, nitro, goddamn. Dobra, uwaga, uwaga, taktycznie. Cyk, jak z procy, no powiedzmy przynajmniej. No i mamy to. I jeszcze tylko jedno okrążenie. O, no, Czy co? Ty no, what the fuck, następny wyścig? 30 wyścigów, no mówiłem, mówiłem. A to co to jest za trasa, halo? Co to za znowu jakieś zygzaki, god damn. Czemu jestem ostatni? Dobra, nic nie mówiłem, siemano. Awans na pierwszą pozycję, tu jeszcze rubber banding. O ty gnoju. Oh shit. Okej. Wszystko pod kontrolą. Cyk, rubber banding, elegancko. No i mamy to pierwsze okrążenie za nami. I cyk, jak z procy. I drugi raz. Oh yeah, oh shit. Halo, gdzie ta meta? Kurwa, gdzie ta meta? O, dobra, tu jest. Need for Speed, I'm trying to take a lead. Dobra, 24 punkty, tyle punktów to jeszcze nikt nie miał w tej grze. Jestem najlepszy. Dobra, nie wiem, który wyścig się teraz powinno robić. Powinno być w sumie oznaczone, które mają cutscenki, a które nie. Ale dobra, mamy tu kolejny, siemano. O, cutscenka kolejna, zajebiście.
You know what you have to do, girl. I don't want to see any piece of that car across the finish line.
I won't have to do anything more than drive. He's nothing but a showboating loser.
Don't underestimate him. Do whatever, and I mean whatever it takes to tear him apart.
To nie.
Don't let me down. I'm counting on you, Nikki.
O, Niki, ty szmato. Czemu łysy ma eyeliner? <laughs> Spoko, nie? Jakby to żaden problem, jedziemy dalej. Jedziemy, panowie, jedziemy. O kurwa, nie. Dobra, pozdro, elo, siemano, wystrzeliłem jak z rakiety. W sensie jak rakieta, bo z rakiety raczej nic nie wystrzela, to sama rakieta wystrzela. Chociaż w sumie z rakiety może wystrzelać, nie wiem, jakiś materiał wybuchowy, który się znajduje w niej. Ta, ta. Mogłoby tak być, mogłoby tak być, nie wiem, co? Ta, ta. Ta, no generalnie to chyba nawet ten sam wyścig co poprzednio. Ale czy w drugą stronę? Nie, to chyba w tę samą stronę jeszcze. Tak, no, świetnie. Ojej. Dobra, o, no to już koniec, okej. Szybko poszło. Nick jedzie Mustangiem, no to nieźle. Czy zrobiła wszystko, co w jej mocy, żebym przegrał? Nie wydaje mi się, nie wydaje mi się. W takim razie giń, szmato! O shit, tak jest. Karma, znaczy co? Nie wiem, co tu się wydarzyło, okej. Halo, chłopaki, proszę się uspokoi. Cyk, dobra, elegancko, dwóch skosiłem? Nie, dobra, jednego. Teraz nitro z górki, siemano, 300 km na godzinę. No i już mamy pierwsze okrążenie, siemano. Ciekawe, czy to też są trzy wyścigi. No i drugie okrążenie. No i trzecie na łatwości. Dobra, oczywiście, że jest następny wyścig, jak żeby inaczej, jak żeby inaczej. Giń! Tak jest, tak jest. Ojej. Giń ty też. O ty szmato. Nie może być. Tak jest, tak jest. Dobra, siemano. Dobra, pozdro, elo, jestem pierwszy. Niki jest ostatnia pewnie, także elegancko. Wszystko idzie zgodnie z planem. Ojej. Najłatwiejszy wyścig na świecie. No, tak jest. No wiadomo, w końcu na łatwym. <laughs> O. Chyba się wam nie udało coś.
I told you, do whatever it takes. What part of that didn't sink in?
Get out of my face! I race straight up.
You better remember who you're talking to.
Or what? I don't need you.
Oh, really?
Jebnij, co?
What are you gonna do without me?
<laughs>
You're nothing.
Tak jest.
It's only a matter of time before I run the whole show.
Then maybe I'll make sure you don't.
Tak jest. To w końcu ja jestem głównym bohaterem tej serii, ja muszę wygrać. Dobra, gdzie jest następny wyścig? Siemano. Czy tu też będzie ten? Z cutscenką? Nie, tu nie będzie cutscenki, pierdol się! Dzięki, dzięki. Ty, co to jest za spoiler? What the fuck? Halo, co wy robicie? Co? Ty, a to jest ten zygzaczek, tylko że w drugą stronę. Wow, wow. Pierwszy raz to widzę. Siema, giń. O kurwa, co tu się stało? Szybka przejażdżka na dwóch kołach. Siemano. Giń, giń. O kurwa, giń. O, co jest? Czemu on nie ginie? No, słyszałem, że ktoś tam zginął. No nie, ty gnoju. Teraz nie wiem, czy tu rubber banding robić, czy nie. Co to za pytanie? Oczywiście, że tak. Ojej, oh shit. Nie, nie, ty gnoju. No, obróć go, kurwa, szybko. O, tak jest, tak jest. O, to ciekawe, czy jak się tak jedzie 300 km na godzinę, to czuć, jak ten silnik tak bulgocze. Gdzie o co chodzi? I samochód tak, halo, prawie mnie wyprzedził. I samochód tak wibruje zajebiście. Przynajmniej tak mi się wydaje, że tak to powinno działać. Ale nie wiem w sumie. Czy może w sumie przy takiej prędkości to jedyne co czuć to oddech śmierci na plecach. W sensie na karku, no raczej nie na plecach raczej się nie czuje oddech, a raczej na karku. Ta. Ciekawe, jak to jest przyjebać w barierkę 300 km na godzinę jechając. Co kurwa? Ty, właśnie przyjebałem w barierki z rytmem bitu. No, idealnie w bit się wstrzeliłem, co? O, what the fuck? No dobra, może jednak będę patrzył przed siebie, co? O nie, halo. Że mnie ktoś wyprzedza, halo, wracaj tu. Kurwa, tak jest. Znaj swoje miejsce, gnoju. I cyk, rubber banding, elegancko. I cyk, rubber banding i na drifcie jeszcze. Dobra, czy to ostatni Nie pierdolę. No po co aż trzy wyścigi URL? No po co, no po co, kurwa, po co? No, panowie, panowie, spokojnie tutaj. Spokojnie powiedziałem, spokojnie, spokojnie. To no nie mogę go obrócić, co jest? No ale mamy kolejne okrążenie, elegancko. Tu na drifcie, o, okej. Ty chyba, że te główne URL z cutscenkami to są te główne URL, a te bez cutscenek to są poboczne URL. To by było ciekawe. No, może nie do końca, ale to nieważne. Nie no, wydaje mi się, że wszystkie trzeba zrobić, żeby odblokować ten później taki jeden ostateczny final boss, oh shit, łysy frajer czy coś. Na lotnisku został nam jeszcze tylko jeden URL. No pokaż mi, jak to wygląda. Czyli zostały nam tylko trzy. Jeden na lotnisku i dwa w mieście. I chyba jeszcze jeden się powinien później odblokować, więc zajebiście, siemano. No, czyżby to ten sam wyścig, który jechaliśmy poprzednio, wcześniej? Jest taka opcja.
No to co, jedziemy, on się... Ty czemu mojego nitra nie słychać, halo? No co jest, ogłuchłem, kurwa, czy co? Nie wiem, ale rubber banding, cyk, pa. Chociaż tutaj ten rubber banding tak średnio działa, bo nie ma takich fajnych, gładkich zakrętów. Tylko są te banery, a one takie kwadratowe są i mają takie kąty niefajne i no tak średnio to działa, tak średnio. Ale to nic, to nic. Tak na łatwości wygram ten wyścig. W końcu na łatwym. Siemano, się. Halo, co jest? Nie, nie, halo. To czemu tu są aż 4 okrążenia, goddamn? Oh yeah. Mam nadzieję, że to jedyny wyścig, jako że były 4 okrążenia. Nie, no, ja pierdolę. Nic nie mówiłem, nic nie mówiłem. No, tu też 4 okrążenia, zajebiście. Pewnie będzie jeszcze trzeci wyścig z 6 okrążeniami i siemano. No, what the fuck? Dobra, nie mam pojęcia, co się stało, ale wyszedłem na tym zwycięsko, nie powiem, no nie powiem, że nie. Siema. Dobra, łatwo. 300 IQ. Oh shit. Dobra, to jest chyba na szczęście całkiem szybki wyścig. Więc nie powinno być... A, ojej. Ja w ogóle na jakiej zasadzie działa nitro? Czy to tak jak w tej bajce Turbo o ślimakach, że się taki niebieski płyn wlewa do tłoków silnika i nagle silnik zapierdala 3 razy szybciej? Czy to tak działa? Znaczy nitro to chyba gaz, no nie płyn. Chociaż nie wiem w sumie. No nie, halo, kurwo, nie. Dobra, łatwo. Oczywiście nitro bogów mnie uratowało w tym momencie. No ja pierdolę, nie wytrzymam z tą Mazdą zaraz. Ty kurwo! O. Okej, dobra, ale... Nie, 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 nie wytrzymam, przegrałem na łatwym, nie, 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 to jest niemożliwe. No nie, dobra, wygrałem? Wygrałem, dobra, łatwo. Na łatwym to wiadomo, że... Co? No i zostały nam jedynie te dwa w mieście. Witam, witam. Tu w jakimś ratuszu, goddamn. Okej, akurat wybrałem ten bez cutscenki. Chyba że te oba nie mają cutscenki. No chyba, że tak. Dobra, widzę, że w tym wyścigu... Gin! W tym wyścigu jest zakręt śmierci, więc nie jest ciekawie. Albo jest! O kurwa, co jest? Siemano. No i już jestem pierwszy i siemano. Wyścig wygrany tak naprawdę. Wiadomo, w końcu na łatwym. Ojej. No widzę, że tutaj też 4 okrążenia. Nieźle, nieźle. Ojej. 47, god damn. Dobra, czy będzie następny wyścig? No oczywiście, że tak. No dobra. Co to za trasa tym razem? Czy będzie tu zakręt śmierci? Jest taka opcja. No oczywiście, że jest zakręt śmierci, jak żeby inaczej. Ojej, ojej, ojej. Serio, jeszcze jedno okrążenie? God damn. O, what the fuck? Mam wrażenie, że 3 dni jadę ten wyścig. Dobra, mamy to. I czy to koniec? Tak i. Dobra. No, przepraszam, o, przepraszam, panie Doniczko. O, hajsik! Dobra, no i mamy. Czy to jest ostatni? Alo. To jest ostatni, już nie mogę innego wybrać. Lecimy w takim razie. Ta sama trasa, wiadomo. Ty, nie ma cutscenki, co jest? Ten zakręt śmierci to chyba nieodłączny element tych wyścigów, no. Po co? No ale tutaj przynajmniej tylko 3 okrążenia, także gitara. Chociaż pewnie będzie 5 wyścigów do przejechania, ale to nieważne. Dobra, no i ostatnie okrążenie teraz. No i mamy to, mamy to elegancko. Oczywiście następny wyścig, wiadomo, wiadomo. Dobra, siemano chłopaki, pozwólcie, że ja was tu wystrzelę od razu wszystkich na samym początku. Mam nadzieję, że to żaden problem. Dobra, mamy pierwsze okrążenie, elegancko.
Bang, bang, bagarang. Dobra, mamy to. Czy to koniec? Nie, to nie koniec. Zajebiście. No, ale to chyba dosyć krótki wyścig, bo to takie małe... O, ty gnoju. To tylko takie małe kółeczko chyba. Czy nie? Siema. Ta, to tylko takie małe kółeczko. Oh yeah. Także bez problemu, pierwsza pozycja, wiadomo. No i elegancko, to chyba koniec, co? Witam, witam, 24 punkty. I co teraz? O, no i widzicie, odblokował się. Ostatni chwila. Tak? Tak. Mamy to, drodzy państwo. No to przed nami najprawdopodobniej, bo w sumie nie jestem pewny, ostatni URL w tej grze, także zaczynamy. O, fajne akurat się wydaje, chociaż pewnie będzie 50 wyścigów. Ty, no ale co jest? Nie ma cutscenki? Dobra, to jednak nie jest chyba ostatni. Co jest? Halo? Chyba że tu z prawej to łysy jedzie w tym. Co to jest? Infinity? What the fuck? Infinity jest w tej grze? God damn. Czemu wszystkie samochody tak samo wyglądają? Co się kurwa dzieje? I panowie, proszę się uspokoić na tej drodze. Siemano. Dobra, elegancko. Ojej, <laughs> dobra, nieważne. I następny wyścig. No wszystkie samochody tak samo wyglądają, jakbym się z jakimś gangiem frajerów ścigał. Bo pewnie tak jest. Okej, zakręt śmierci. Ojej, ojej. Halo. Dobra, no i ostatnie okrążenie. Nie wiem, czy tu będzie jeszcze trzeci wyścig, czy nie. Dobra. I uwaga, uwaga, czy będzie trzeci wyścig? No oczywiście, że tak. Świetnie, świetnie, panowie, świetnie. W takim razie jedziemy, nie ma problemu. No ty gnoju, halo. Uwaga, uwaga, czy to koniec? Proszę, że to koniec, już nie mam siły. Koniec, uwaga, i co teraz? Gówno. Ty, halo, co jest? No, co? Czemu tu się nagle tor pojawił? No chuj tu chodzi. Czy to jest ten ostatni wyścig? Tak, to... O, hajsik. Dobra, szybko wycofka. Tak, to jest już ostatni wyścig. Teraz dobrze pamiętam, że faktycznie ten ostatni wyścig był tutaj. Tam, gdzie te pociągi i inne śmieci, także... What the fuck? Hej, frajerze, myślisz, że masz wystarczająco dużo szans, by mnie rozwalić? Nie wydaje mi się. Może w pokera by ci się udało, ale nie w wyścigu. Odstawmy karty na bok i sprawdźmy. Dobra, zamknij mordę.
Yeah, big deal. It was one race. It ain't gonna happen again. You can't do that. We have a deal. Look, just give me one more chance. I can take it.
Ale komura, ty. O kurwa, zajebał komurą. Nie.
You! You're nothing but bad luck. I took you out once, and I'm gonna do it again. I'm calling you out right here, right now. Everything on the line. You down or what?
Yeah, I'm down. Ej, co?
No ty gnoju, czym on jeździ? Czy on jeździ tym Infiniti? Nie wiem. Nie, co to jest? Jakiś Pontiac? What the fuck? Dobra, Caleb, zamknij mordę, pato, co się dzieje, gościu? Pato, ja cię na drifcie robię, gościu, gościu, gościu. Czyli co, tu jest 5 okrążeń? What the fuck? Pojebało kogoś chyba, no. Ale przynajmniej rubber banding tu można robić po strzałeczkach czerwonych. No przecież ten gościu nie ma szans. Szczególnie, że gram na łatwe. <laughs> To co? Dobra. Oh shit. Oh shit. Wszystko pod kontrolą. Nie. O, okej. Było blisko, było blisko. Dawać mi nitro, frajerzy. Dobra, uwaga, moja popisowa sztuczka. Okej, wyszło całkiem nieźle. Mogło być gorzej generalnie, ale wyszło całkiem, całkiem. Teraz rubber banding, cyk. Elegancko, teraz nitro. Nie no, przecież gościu nie ma szans ze mną, no. No, nie jest dobrze. Nie, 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 nie. Pierwsze okrążenie jest moje, dobra, łatwo. Teraz mu obniżyłem morale i będzie jechał 3 razy gorzej, czyli już w ogóle nie ma szans. Tak jest, tak jest. Nie, nie, nie jest dobrze. No i no i mamy drugie okrążenie, teraz jeszcze z 15 następnych. Widzimy się za 3 godziny. Uwaga, uwaga, ostatnie okrążenie. Ty, jestem tak daleko, że go nawet na mapie nie widać. On się chyba zablokował gdzieś, ty, co jest? Łatwe zwycięstwo. Oh shit, o kurwa, nie jest dobrze. Dobra, szybki wall riding, elegancko. Jedziemy dalej. Uwaga, uwaga, nadeszła ta chwila. Chłopa nawet na mapie nie widać. 10 minut, kurwa, wyścig. I co teraz? Caleb, get the fuck out chyba, nie GTO. 10 tysięcy, zajebiście. I co teraz, łysy? Łyso ci? <laughs> Sorry, musiałem.
Oh, that was amazing!
Awesome racing! I can't believe it!
Yeah.
Over for him, over!
Yes!
I can't believe it! Yes, yes, we got it, baby!
Yeah, wygrałem, jestem zajebisty. No i to co, koniec chyba. Łysy dostał pierdol. Tak miał być od samego początku. Oh yeah. No i w taki oto sposób kończymy. Kończymy Need for Speed Undergrounda, witam, witam, od Rachel, gratulacje. Gratulacje, ukończyłeś grę, wszystkie ulepszenia mechaniczne oraz... No zajebiście, czemu ona mi napisała, ukończyłeś grę? Czyli co, dla ciebie to wszystko było grą? Wiedziałem, wiedziałem od samego początku, że to tak wygląda. Ty, co jest? Czemu tu jest jakiś chłop? Halo? Nie, bo się chyba pojawiły po prostu, co mogę dalej wyścigi robić jeden na jeden, co? Ta, to jest na pewno to, co chcę teraz robić. No a więc w końcu po tylu latach udało nam się ukończyć tego Need for Speed. Autentycznie miałem wrażenie, że wieczność gram w tę grę, ale w końcu się udało. No i cóż, no co tu mogę więcej powiedzieć? Mam nadzieję, że seria wam się podobała. Generalnie to chyba była jedna z najpopularniejszych serii na tym kanale do tej pory. I oczywiście mam w planach zagranie Most Wanteda oraz Carbona. Jeszcze nie wiem kiedy, ale na pewno zagram. Na razie chcę odpocząć trochę od tego Need for Speeda, bo Psycha siada ogólnie, ale mam nadzieję, że cała seria wam się podobała. No i co, tu mogę jeszcze więcej powiedzieć? No, widzimy się chyba w następnych, także no co, siemano.